Tak, czy jakby to mówię po to, żeby zacząć motywować siebie, że ja o siebie też muszę zabrać, zadbać, że jak ja zadbam o siebie, ja jestem szczęśliwą mamą, jestem szczęśliwym w ogóle człowiekiem, to ja dzięki temu też nie szkodzę innym, też energetycznie, bo przecież nie chcę tego robić. Ale tak robię. Jeżeli mam niską wibrację, no to niestety siłą rzeczy będę czerpać z ludzi. Nie ma, nie ma drugiej.
No, ale to ja bym teraz pocieszyła rodziców z drugiej strony, bo <laughs> bardzo często, bardzo często w takich sytuacjach pojawia się coś takiego, to ja jestem złą mamą, tak? Czy, czy złym tatą. W takim znaczeniu, że po prostu frustracją jest to, że to, co, co teraz mówimy, to uświadomienie sobie, że na przykład to ja mam problem z przeżywaniem złości i w związku z tym moje dziecko w tej chwili przeżywa jakieś swoje trudności, powoduje, że wchodzimy w coś takiego jak takie rodzicielskie poczucie winy albo szukanie takiego idealnego rozwiązania. Bardzo często na przykład już takie bardziej świadome osoby z małymi dziećmi albo przygotowujące się do macierzyństwa chciałyby się w cudzysłowie tak przepracować na tym poziomie pola informacyjnego, rodzinnego, żeby nie było uwikłań i żeby to dziecko już miało takie, taką dobrą drogę. I to jest pułapka, powiedziałabym taka pułapka duchowości, bowiem wyzwania w naszym życiu przychodzą zawsze najlżej, jak są potrzebne i one są potrzebne do tego, żebyśmy się rozwijali. My się rozwijamy jako człowiek duchowo również poprzez doświadczanie swojego życia, a to jest związane z emocjonalnością. O emocjach rozmawialiśmy na poprzednim odcinku i tam między innymi wynikało z tego, że nie ma dobrych, złych emocji, one po prostu są. I rzeczywiście trzeba się nauczyć, można powiedzieć, być w obecnej sytuacji. Tak, dziecko może naruszać granice i mogę być zła. I to jest jak najbardziej adekwatna sytuacja. To jak wyrażę tą złość, to już jest druga para kaloszy. Yy, może mogę zdać sobie sprawę, że na przykład dużo częściej dziecko mnie aktywuje w złości, że mogę mieć z tym jakąś trudność, ale i mogę na przykład podnieść głos, albo może nawet dam klapsa. Nie chcę, nie wolno, wiem, że absolutnie bardzo mnie to raniło w dzieciństwie, sama tego nie chcę robić i mam takie, taką, ta, taki światopogląd. Ale zamiast się obwiniać, warto do tego stanąć, tak, ale stanąć to chodzi mi o to, być bardzo obecną, uważną i właśnie nauczyć się jako dorosły człowiek umieć wyregulować te emocje, czyli nawet też tak jakby korzystać z tego doświadczenia, że skoro to już się zadziało, bo tu tak trochę zmierzam do, takie, do odpowiedzi na pytanie, czy u dziecka można uwalniać emocje. W pewien sposób, hmm, jeżeli jako mama lub tata chcesz zdjąć z dziecka cały ciężar jakiejkolwiek emocjonalności, żeby ono nic, brońcie Panie Boże, nie nadepnęło na, na kamień i żeby go nie bolało, to to jest sytuacja niemożliwa. To od razu robisz sobie Poprzeczkę stawiasz tak wysoko, żeby nie móc jej przeskoczyć. Jeżeli będziesz uważną i obecną mamą, gotowym, gotowym tatą do przeżywania, można powiedzieć, całego spektrum emocjonalności, to robisz jedną ważną rzecz. Widzisz swoje dziecko. I dlatego o tym mówię, widzę, bo w perspektywie uzdrawiania duchowego bardzo często to widzę cię jest uzdrawiające. Kiedy my nie jesteśmy skoncentrowani na unikaniu, na tłumieniu, na zaprzeczaniu, na robieniu dobrej miny do złej gry i tak dalej, to mamy możliwość, niezależnie co się dzieje i jaką mamy, powiedzmy, tą duchową przyczynę naszej sytuacji, być w obecności, widzieć dziecko. I ciekawa jestem, jak, jak na przykład z perspektywy, o co mi chodzi? Czy jest taka możliwość, Agnieszko, żeby na przykład poprzez nauczenie się w tej przestrzeni mentalnej, a mam na myśli to, że ty uczysz tej, tej różnorodności komunikacji, czy jesteśmy w stanie też nauczyć się i pomóc, jakie efekty to przynosi, kiedy rozprężamy tą bieżącą sytuację? Bo co innego jest pracować w przestrzeni duchowej, ale też trzeba umieć pomóc faktycznie wyregulować siebie i pomóc dziecku opanować tą sytuację.
Generalnie, tak jak ty, ty ciekawą rzecz powiedziałaś odnośnie dzieci, że rodzice by chcieli, żeby nauczyć dzieci rozładowywać emocje. Tak naprawdę problem jest odwrotny. Dzieci z łatwością rozładowują emocje, mają ten naturalny dar, tylko rodzice to blokują. Jakby to rodzice jakby ich oduczają tego, pokazują, budzą lęki, tworzą blokady, bo wystarczy spojrzeć na smutek.